Od dawna wiadomo, że w internetach różne rzeczy mówią, ale żeby producent oświetlenia, no dobra, importer opraw z dalekich krain, no ale żeby on takie rzeczy opowiadał? Zresztą zobacz.
Systemy szynowe coraz częściej pojawiają się w projektach oświetleniowych. W materiałach oświetleniowych często pojawia się C C T. Co to tak właściwie znaczy?
C C T oznacza możliwość zmiany temperatury barwowej w danej oprawie, czyli możemy ustawić neutralną, ciepłą czy też zimną, w zależności od potrzeb.
C C T czy też C C T nie oznacza regulowanej barwy światła. To skrót od Correlated Color Temperature, czyli skorelowanej temperatury barwowej. Tak określa się barwę światła różnych typów źródeł światła. Sam termin temperatura barwowa odnosi się tylko do tradycyjnych żarowych źródeł światła. Im wyższa wartość temperatury barwowej, tym chłodniejsze światło. Podaje się ją w kelwinach. Czemu właśnie w kelwinach, jednostkach temperatury? Bo określenie temperatury barwowej polega na rozgrzaniu metalowego pręta, na przykład żarnika żarówki, i opisaniu, jakim światłem świeci. Przy temperaturze tysiąc kelwinów świeci delikatnie na czerwono, jak druciki w suszarce. Rozgrzany do dwóch tysięcy siedmiuset kelwinów daje światło ciepłe białe, jak tradycyjna żarówka. Przy czterech tysiącach kelwinów jest to światło neutralne białe, a przy sześciu tysiącach kelwinów chłodne białe. Ale przecież źródła światła L E D nie świecą przez rozgrzanie żarników, tylko dzięki zjawisku elektroluminescencji. Dlatego barwę ich światła porównuje się ze światłem żarowym i odpowiednio opisuje. Stąd skorelowana temperatura barwowa. Więc każda oprawa L E D ma C C T, bo ma jakąś barwę światła, ale nieregulowaną. Często w uproszczeniu podaje się po prostu temperaturę barwową, ale już większość zagranicznych producentów w swoich materiałach podaje C C T. A jeśli ktoś w taki sposób opisuje regulowaną barwę światła, to wprowadza niepotrzebne zamieszanie. A jak poznać, czy dana oprawa ma możliwość regulacji barwy światła? Gdy na przykład podana wartość C C T to przedział od dwóch tysięcy siedmiuset do chociażby sześciu tysięcy kelwinów. Czasem znajdziesz też opis Tunable White. Bo z oświetleniem jest jak z życiem. Uważaj na tych, którzy chętnie radzą, choć tylko udają, że się znają.